Idziemy kupić poncho chyba.
To jest środek skrzyżowania.
Tak, ja nawet nie patrzę. Zrobiłyśmy zakupy.
Jej, mamy pełno rzeczy.
Kupiłyśmy sobie poncho i same pamiątki dla rodziny. Bardzo tanio, poncho 80, 85 soles, czyli tyle samo złotych.
Nie.
Jakieś drobne takie pierdoły też 5 zł, 2 zł, 8 zł, więc super. Tutaj piękna katedra. A ogólnie w Peru trzeba na zewnątrz chodzić. Na zewnątrz trzeba chodzić w jednej masce, a w środku w dwóch maskach naraz.
Tak.
No, tragedia. Nie da się oddychać. Gorzej niż w Polsce.
Jeszcze tutaj jest takie powietrze ciężkie i tak wysoko, że w tych maskach to już jest w ogóle tragedia, więc my właśnie tak ledwo oddychamy normalnie, <laughs> więc...
O jest. Jest naprawdę tak wysoko tutaj. Niektórzy ludzie kupują sobie tabletki na chorobę wysokościową i wtedy bierzesz sobie to i nie jest tak źle w oddychaniu, bo tu jest naprawdę bardzo mało tlenu, bo jest bardzo wysoko i nie da się oddychać. Jak się idziesz, to się męczysz.
Pod górkę to już jest.
O, hi.
One picture? Exacto, you con baby she con baby papa.
No. It smells like milk.
Oh, so cute. Aha. O.
Zdjęcie ci też zrobię.
Jej.
Ja mam teraz jasne włosy, ale różnica.
A ja ciemne. Pofarbowałam się, mam na czole plamy, ale wyglądam ładnie przynajmniej. <laughs> Jej, idziemy do takiej drogiej restauracji.
Idziemy jeść.
Jesteśmy na koncercie Klaudii Chłopaka. <laughs> Powiedz.
Specjalnie założyłam okulary, żeby go lepiej widzieć.
Take it from me, but what is that to you? You asked me to stay, then you throw me away. I offer my time, but you just see the finish line. You keep calling the truth and refusing the proof. You're no longer me. It's not you I hear.
Kupujemy drinka
Pero how much? You want?
z ulicy.
You want one, Victoria?
Una para arriba, una,
Jest.
You want one or two?
for one, two, one for Chato.
Son cuatro, cinco. ¿Cuánto está? Pero con el cosito.
Pani robi tutaj drineczki na ulicy. Ulica przepiękna.
Dos soles, ¿no? ¿Cuánto? Sí, en breve pedimos. Sí, o si quieres otra carta. How are you, Claudia?
Fine, fine.
<laughs> ¿Sí?
Ah, esa por mí. Ya, ¿con cuánto estamos, ah?
Well, she told me a video, so. <laughs>
Vamos a hacer eso.
Okay, thank you.
Ya estamos, ahí estamos.
Cheers.
Ah.
Yeah, that's
Papi, de ahí va a estar el segundo. <laughs> ¿Ver esto?
Pictures first.
Not spicy chiquito.
That's just on the house?
Yeah.
It's me.
Jesteśmy w Cusco, w Plaza de Armas. Chciałyśmy właśnie wyrekomendować <laughs> restaurację.
Tak, dwie restauracje.
Jedna jest tutaj, za nami.
Tak.
Bardzo dobra, najlepsza w ogóle tutaj w tym centrum. Byłyśmy tylko w dwóch.
3 dni z rzędu, 3 dni jadłyśmy tutaj.
<laughs> Byliśmy tutaj 3 razy. Lasagna za 30 zł, najlepsza, jaką jadłam w życiu.
Tak. I pesto, makaron z pesto zielonym, jest.
Najlepsze w ogóle. Bardzo tanie jedzenie. Pizza 28 soles, czyli około 30 zł też. Wszystko w miarę w takich polskich cenach. Wszystko bardzo dobre.
Czasem tańsze.
Trochę taniej jest niż w Polsce. A kolejna druga restauracja jest tam. Tam. Gdzieś tam? Tam? <laughs> Nie wiem pokazać, ale nazywa się, jest tutaj gdzieś.
Nieważne.
I nazywa się Morena. Jest to jedna z takich droższych, bardziej luksusowych restauracji, ale też niesamowita obsługa, jedzenie bardzo dobre i też nie jest aż tak drogo, jakby się wydawało.
Ekskluzywnych, no. Mhm.
Wiem, że ja zapłaciłam chyba około 150 zł za butelkę wina i dobre jedzenie i koktajl.
A ja 104 złote dokładnie za 2 drinki i za makaron?
Jadłyśmy makaron, jadłyśmy jakieś spaghetti, coś tam, no, ale bardzo dobre.
Nie, makaron, tak. Jakieś, tak.
I ogólnie tutaj w centrum można zjeść bardzo dobre jedzenie, nie aż takie drogie, takie standardy europejskie. A poza centrum, no to już są takie same stołówki, jedzenie, no zależy kto co lubi, bo ja na przykład, ja takich rzeczy nie lubię jeść bardzo.
Jadalnie, takie bary mleczne.
Są takie zwykłe, takie no ziemniaki, ryż, mięso, no takie nic specjalnego, ale jest tanio i no jak ktoś lubi pojeść, to poje.
Duże porcje, za małe pieniądze.
Duże są porcje. Sok kupiłyśmy za 2 soles. Także naprawdę jest tutaj bardzo tanio poza centrum. Wydaje mi się, że jest taniej niż w Boliwii.
Świeże soki, co jest dla mnie w ogóle szokiem, bo w Polsce około 20 zł 500 ml soku, a tutaj zapłaciłam teraz 6 zł, 6 soles za taką szklankę, więc
Mhm.
Tennis, gamuza, tennis shoes, oh, daddy, secret.
no, thank you. Gracias.
Co?
Nie wiem, czy pan chciał mi wyczyścić buty chyba.
A pan chciał czyścić buty.
Mhm. No.
Bo tutaj tak pracują sobie. Ale moje buty...
No. Nie. To by musiał długo siedzieć tutaj, <laughs> czyścić te buty.
<laughs> Nie opłaca się.
Po tej dżungli, no.
Ja siedzę w ogóle jak żul, bo tutaj w tą stronę lepsze słońce jest.
Tak.
Ale ogólnie jesteśmy zadowolone. Dzisiaj jedziemy na wolontariat do...
Tak. Jest super.
Jak się nazywa?
Nie pamiętam, nigdy nie wiem, gdzie jesteś.
Godzina drogi stąd i nazywa się... Okej, tutaj jest nazwa.
<laughs> No, no. Podlinkujemy, tak, tak?
Widać go w ogóle?
Tak.
Mój malutki aniołek. Ma na imię Anioł.
Tak, Angel.
Angel.
Jest cudowny po prostu.
This is my favorite dog here.
<laughs>